Witam Państwa wszystkich serdecznie w imieniu zespołu Alchemii Inwestowania na trzecim z cyklu szkoleń o platformie MetaTrader 4. Na dzisiejszym szkoleniu opowiemy sobie o tym, w jaki sposób przechodzić do edycji wykresu oraz w jaki sposób też można dostosować go do własnych preferencji. Na samym początku opowiem, skąd można przywoływać wykres, skąd go edytować, w jaki sposób go zmieniać oraz w jaki sposób dostosowywać do siebie układ kilku wykresów. Ok, przejdźmy od początku. W takim razie wykres podstawowy jest to taki wykres, jaki Państwo widzą w tym momencie. Wykres przekształcony. Najczęściej prezentuje się on w takiej postaci, gdzie też dostosowane są kolory, dostosowane są różnego rodzaju wskaźniki, wrzucone są również średnie kroczące, odpowiednie wsparcia i opory również zostały umieszczone na wykresie. Ale zanim do tego przejść, trzeba przede wszystkim umieć dostosować dany wykres. Aby tego dokonać, przede wszystkim trzeba wiedzieć, skąd można przywołać taki wykres. Są na to cztery miejsca. Pierwszym z nich jest najłatwiejsze przez przeciągnięcie danego krosa walutowego na puste pole rynku. Puste pole wykresu sprawia, że możemy tutaj umiejscowić tyle wykresów, ile tylko chcemy. Kolejną rzeczą można przede wszystkim poprzez okno i nowe okno wywołać odpowiedni wykres. Możemy także z pliku otworzyć nowy wykres, a także klikając prawym przyciskiem myszy na danej parze walutowej otworzyć okno wykresu. Wybieramy najbardziej wygodną opcję, czyli zwykłe przeciągnięcie wykresu. Jest to o tyle dobre, ponieważ mogę przeciągać dane wykresy na jedno miejsce i jak widać, dany wykres zmienia mi się i dostosowuje, wyświetlając tą parę walutową, którą chcę widzieć. Ok, mamy taki wykres. Kolejną rzeczą jest to, skąd go mogę edytować. Mamy dwa obszary edycji. Pierwszy z nich to obszar w interfejsie użytkownika, który znajduje się tutaj na górze. Drugi rodzaj, trzeba do niego dojść przede wszystkim poprzez właściwości w tym miejscu. Prawy przycisk myszy na wykres, właściwości oraz wybór odpowiednich opcji w tym miejscu. Zmieniamy tutaj dwie rzeczy, kolor oraz ogólne ustawienia. W ogólnych ustawieniach ustawiamy to, jaki to ma być wykres, słupkowy, świecowy czy też liniowy.
Czy mamy widzieć separator okresów bądź też siatkę? Siatka są to te siwe przerywane linie, którą Państwo widzą na wykresie. Jest to rzecz, która tak naprawdę utrudnia nam czytelną interpretację sygnałów płynących z wykresu, także ja tego osobiście nie polecam. Preferowałbym separatory okresów, które określają nam to, w którym dniu na rynku jesteśmy. Tak prezentują się oto separatory okresów, gdzie też podwójna linia oznacza weekend. Kolejne dni tygodnia, kolejne przerwy oznaczają poniedziałek, wtorek, środę, czwartek oraz piątek. Co więcej, zmieniamy również takie rzeczy jak rodzaj wykresu. Wykres słupkowy, wykres liniowy oraz wykres świecowy. Wykres świecowy jest najlepszym rodzajem wykresu, także zostawmy tutaj wykres świecowy. Co więcej, możemy przede wszystkim zmienić kolor, jako że MetaTrader 4 udostępnia nam trzy podstawowe szablony, jakim jest żółty na czarnym, zielony na czarnym oraz czarny na białym. Jednakże najwygodniejszy jest właśnie czarny na białym, ponieważ na białym tle najmniej męczą się Państwu oczy. Także taki wykres jest zdecydowanie, zdecydowanie najlepszy. Kolejną rzeczą jest przede wszystkim to, iż możemy zmieniać dowolnie kolor tego projektu. Zmieniamy kolory poszczególnych rzeczy na to, jakie chcemy. Proszę się nie obawiać, możemy powrócić do podstawowych parametrów poprzez przycisk Reset. W tym momencie wracamy znowu do samego początku, jeżeli chodzi o kolory. Aczkolwiek ustawiamy czarny na białym, to nam wystarcza. OK. Ponadto możemy zmieniać takie rzeczy jak przybliżenie czy też oddalenie wykresu za pomocą lupy, a także klawiszy plus oraz minus. To jest bardzo wygodne. Klawisze pozwalają nam przede wszystkim wygodnie poruszać się na wykresie. Mamy też dwie opcje: autoprzesuwanie oraz przesunięcie wykresu. Autoprzesuwanie nie jest nam w zupełności potrzebne. Autoprzesunięcie sprawia, że wykres kończy nam się w pewnym momencie na tym obszarze. Tak? Ustalamy go za pomocą tego trójkątu. Sugerowałbym jak najbardziej po prawej stronie go przesunąć, aczkolwiek zostawić sobie troszeczkę miejsca tutaj. OK. Klawiszami możemy również przesuwać się w lewą stronę wykresu, jak i w prawą. Dzięki temu możemy dostrzec to, co wydarzyło się w przeszłości, wyciągnąć również na tej podstawie jakieś wnioski. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić na tym wykresie, Poza oczywiście wstawianiem wskaźników, kształtów geometrycznych, różnych średnich kroczących, które to zostaną omówione w czwartej części szkolenia, jest przede wszystkim dostosowanie tych czterech wykresów względem siebie, ponieważ często jest tak, że mamy cztery wykresy danej pary walutowej, jeden na interwale 5-minutowym, kolejny na 15, kolejny na godzinowym, a kolejny na dziennym. Co można z tym zrobić? Najlepiej też móc obserwować je cztery naraz. Możemy to zrobić w ten sposób, aby przede wszystkim te wykresy samemu sobie uporządkować tak jak chcemy, względem własnego widzimisię. Ustawiamy dany wykres tak, gdzie wydaje nam się to najwygodniejsze. Jednakże zajmuje to troszeczkę czasu. Możemy zrobić to poprzez przycisk okna oraz ustawiając dane wykresy kaskadowo bądź też pionowo. Często te opcje są w zasadzie tożsame. Jeżeli nam dany obszar wydaje się zbyt mały na analizę, możemy oczywiście zmniejszyć miejsce przeznaczone na inne okna po to, aby przede wszystkim lepiej widzieć dany wykres i ponownie ustanowić wykresy poziomu. Możemy również w widoku włączyć pełny ekran, aby tutaj ustawić wykresy poziomu. Wyłączając widok pełnoekranowy wchodzimy w widok oraz jeszcze raz przycisk pełny ekran. Bądź też wykonujemy to klawiszem F12. Jeszcze raz uporządkowujemy sobie wykresy. W ten sposób mamy wszystkie cztery. Dzięki temu możemy je analizować na bieżąco. Widzimy cztery przedziały czasowe. Zmieniamy je również w tym momencie tutaj. Także wszystko to możemy dostosować do indywidualnych preferencji. Interwały czasowe również zmieniamy z panelu interfejsu użytkownika. To wszystko, jeżeli chodzi o podstawową obsługę samego wykresu. Na następnej części omówimy sobie, w jaki sposób wrzucać kształty, wsparcie opory, wskaźniki oraz strzałki. Dzięki temu będziemy mogli lepiej wyczytywać sygnały z rynku. Jeszcze raz jest to koniec szkolenia numer 3. Bardzo wszystkich serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.